Jesteśmy w kolejnym odcinku naszego Legacy. Tutaj przygotowałam już pokój dla pokoju, w sensie pokój dla pokoju, pokój dla dzieci, bo większość głosów była za tym, żeby je jednak zostawić, żeby jednak brać to, co gra daje. Przynajmniej się Placyd na coś przydał, bo zabił nam wszystkie karaluchy. Tam chyba z pięć karaluchów w ogóle chodziło. Nie wiem, skąd to wszystko się wzięło. Ildefons, no ty taki, taki problem na nas sprowadziłeś, no gdybyś powiedział wcześniej, że nie masz z kim dzieci zostawić, to, bym, to byśmy przecież inaczej rozmawiali. Byśmy w ogóle nie rozmawiali. Martyna obudziła Igora i graniem. No weź stąd idź, Igor, ty... Aha, w sumie on się wyspał. No tak, tego dnia jeszcze, w sensie tej nocy jeszcze nie kupowałam łóżka dzieciom, bo... <laughs> W sensie łóżek dzieciom, bo najtańsze jest za trzysta, my mamy ledwo trzysta. Więc dzisiaj wszyscy zarobią, to im się kupi coś lepszego, żeby im też może, jak się uda, to żeby najtańszych tych łóżek nie kupować. Niech już coś mają, no niech im będzie. Ten ciągle co chipsy żre. Kto coś zepsuł? Ildefons, czy ty zepsułeś umywalkę? Przyznaj się. Nie. Co tu się stało? Aha, ty dzieciak zepsuł. A nie, nie zepsuł. A po prostu nalała. No dobra. Ty, Konstancja, jak ty będziesz tak psuła wszystko, zalewała nam łazienkę, to ja się zastanowiła nad tą <laughs> szkołą wojskową dla ciebie. Dobrze, skoro oni są, Placyd jest starszy, Konstancja, może uznamy, że to nie są bliźniaki i Placyda postarzymy pierwszego, w sensie nie teraz. Ale gdy już będziemy myśleli o urodzinach dla tych dzieci, no na razie chciałabym, żeby w najbliższym czasie Martyna jednak y, ogarnęła... Mucha mi tu lata. Żeby ogarnęli, pojechali w podróż poślubną. Oczywiście trochę pieniędzy muszą zarobić na to. No i skoro mamy już dzieci na głowie, no to przydałoby się rzeczywiście skończyć te wszystkie podróże. Trzeba zająć się domem, a tam nam chyba jeszcze dwa miejsca zostały, dwie miejscówki do obczajenia, hotele. No to może w przyszłym odcinku się, albo nie, bo mamy rachunki na tysiąc czterysta. Miałam mówić, że może na przyszły odcinek uda się pojechać na wakacje. Ja wam przeniosę te hamburgery, żebyś nie latał Ildefons tak daleko. No to na podłodze niech leżą. Kto to idzie teraz do pracy? Ildefons, idź, proszę cię bardzo. A Igor? A Igor przecież jest gwiazdą, jak ja mogłam zapomnieć. Może mu w sumie poprawimy dzisiaj tą charyzmę, tylko <laughs> w jakim on jest stanie? No, więcej simów się zrobiło i już taki syf. Przede wszystkim to trzeba zawołać Kościldę. Zapukaj do Kościldy, zawołaj ją. Bo w tej kuchni to jest jakaś masakra, powiem wam. Też by ci się coś zjeść przydało, no to zjedz te wszystkie hamburgery już, żeby się nie zmarnowały. O nie, kwiatki nam więdną znowu.
A pani ogrodniczka to gdzie? Energia ci tak spadła, to się napij kawy. O, albo nie, kto to dzwoni? Szybko odbierz, nie siadaj na kanapie. Igor, biegnij do telefonu. Ponieważ jesteś jesienią, twój dom powinien zostać pomalowany w jesienne kolory. Gdybym miała pieniądze, na razie to <laughs> mamy plan, żeby kupić łóżko dla dzieci. W innym przypadku to bym nawet pomyślała o zmianie koloru domu. O, wszyscy wrócili, mamy tysiąc na koncie. Ten się jeszcze chwilę pośmieje do telewizji i mu starczy. Za ile są łóżka? Za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć. E, no dobra, no to już żeby takich najsłabszych nie mieli. Jak to statystyki wyglądają, to tylko wygoda się zmienia. No to niech mają. Tak naprzeciwko siebie ich zrobimy, <laughs> żeby patrzyli na siebie. Ten też dostanie tutaj szafkę. Jedna będzie z lalką, druga z czaszką. Właśnie, Igor. Poprawiaj też szybko tą swoją rozrywkę, bo skoro nie mamy pieniędzy, a mamy rachunki do zapłacenia, mamy na wyjazd zbierać i na wszystko i musimy <laughs> jakoś pokój tym dzieciom urządzić, bo taki pusty na razie jest. No to trzeba pieniądze zbierać. Weź ty, idź pić kawę ze trzy razy, potem idź do łazienki i twórz gnomy. A ty, Martyna, co ci się nie podoba? Łóżka ci się nie podobają? No ja wiem, że najtańsze, no ale przecież nie zarabiacie aż tak dużo, żeby po jednym dniu stać was było na najdroższe łóżka. Igor, gdzie ty nie możesz przejść? Telefon znowu dzwoni. Kto by odebrał? Dzieci, nie zajmujcie się głupotami, nie bawcie się, podnieś telefon. O nie, słaba przemija. No ale dzisiaj Igor jest w zbyt złym nastroju. Jutro pojedziemy. Chociaż w sumie to poprawianie mu charyzmy nie ma sensu, jeśli nie będziemy mieli przyjaciela z dwoma gwiazdkami. Tak mi się wydaje przynajmniej. No to nie będziemy mu poprawiać nic. Poczekaj, Placyd, dlaczego ty idziesz? <laughs> Placyd, nie mogę z tego imienia. Nie kładź się brudny do spania. No i będzie spał w swoim smrodzie. A jednak nie. A wy co się zablokowałyście? Martyna, zejdź z drogi gościldzie. Tyle simów się nagle zrobiło i już jest chaos. Przestaję ogarniać. Dobra, Martyna, ty się skup, może idź malować obraz. Co ty na to? Dawno tego nie robiłaś, a jeszcze ci się inwencja poprawi. W sumie kwiatkami można by się zająć. Ten Ildefons to on cały dzień pracuje. O, właśnie wrócił. No to on może się zajmie kwiatkami, żeby je podlać, bo boję się, że do rana one nie wytrwają. Ja nie wiem, co z tą ogrodniczką. Czasem przychodzi regularnie, czasem mi kwiatki zdążą zwiędnąć. Nie mam pojęcia. Dzieciak, proszę mi nie lać pod prysznicem. A w sumie Ildefons nie potrzebuje żadnych przyjaciół do pracy, to może by mu się poprawiło inwencję. Ej. Kto tu zasypia? Placyd. Obudź się. Dobra, teraz jesteś umyty, to idź spać. Ty też. Nie graj.
Nie graj na gitarze, tylko idź spać. Co ty tak piszczysz? Gość się denerwuje, bo nie pozwoliłam mu stać, spać na podłodze. A raczej na stojąco. Igor, ile ci jeszcze zostało? O, już niedużo punktów zostało. On zaraz będzie miał dziesiąty poziom techniki. O, Martyna skończyła malować. O, możesz sprzedać obraz. Ciekawe, za ile go sprzedasz. Pokaż. sto trzy, jak ładnie, Martyna. Dobra, to teraz idź się ogarnąć i idź spać. Ildefons w sumie nie jest taki zmęczony, tylko rozrywki mu brakuje. Czy z taką rozrywką będziesz chciał malować obrazy? A ty, Igor, jak ty się czujesz? Dwudziesta druga jest. No dobra, no to już skończ. Idź, czy tutaj obiad został podany? Coś podobno zostało podane. No to zjedz. Oko, mówi mi, a, a, nie chcę malować. Nie jestem w nastroju. No to idź sobie włącz telewizję na sekundę. Dosłownie na sekundę. Dobra, teraz chcę. Sprzedam od razu wszystkie gnomy. No i przynajmniej teraz mamy na rachunki już. A to przed spaniem Ildefons sobie zapłaci. I ma jeden punkt kreatywności, ale nie kazałam ci jeszcze przerywać. No dobra, późno jest w sumie. Placyd to taki w sumie słodki jest z twarzy. Dobra, Martyna, co wy się tam blokujecie? Widzę, że trochę za mały ten dom, ale nie będę im teraz zmieniać tego domu. No sorry, nie, dopiero był zmieniany ten dom. Proszę mi tam nie grać na gitarze, Igora nie budzić. Dobra, on się chyba sam obudził. Dzisiaj z Igorem trzeba jechać na show biznesy. Martyna, a ty może byś dzisiaj została w domu? Chociaż w sumie jak mamy zarabiać. Hmm. Trudny wybór. W sumie dobra, Martyna, raz nie pójdziesz do pracy, to świat się nie zawali. Weź pozmywaj ten talerz i podaj śniadanie. To wszyscy sobie zjecie, chociaż może nie wszyscy, bo <laughs> już nie zdążycie razem rodzinnie zjeść śniadania. A zaraz potem, jak zrobisz to śniadanie, zjesz i w ogóle, to o, Ildefons tutaj gra w warcaby. Tak, Martyna, ty nie idziesz do pracy, ty idziesz jeść, a jak zjesz, to pójdziesz grać. Ildefons idzie do pracy. W sumie by się jemu też poprawiło tą inwencję, więc tak, myślę, że spróbujemy utrzymać tych trzech przyjaciół i jak najszybciej zdobyć te punkty. Do Bartka by musiał zadzwonić i w sumie do Camerona. Dzieciarnia, do szkoły, nie jeść mi tutaj, w szkole zjecie. Ildefons tak samo, do pracy. Aha, to nie po niego na razie przyjechało. No i teraz Ildefons, idź do pracy. Martyna się zajmie zaraz graniem. A tu Igor tak wywija na gitarze. Nie, wiesz co, Igor, weź ty skończ. Jedzenie byś mógł wziąć i zjeść i zrobić gnomy. Telefon po Martynę dzwoni z pracy, ale nie odbieramy. Po co? Telefonów z pracy się nie odbiera, zwłaszcza w dni wolne. Punkt logiki dostała, super! Ciekawe, ile zdąży ich nabić.
Zanim nie będzie chciała do łazienki. Kliknęłam jej i poszła do łazienki. No dobra. Wracaj grać. Igor zaraz zdobędzie punkt techniki. Niech on zdobędzie i pojedziemy na show biznes. O matko, dzieci już wróciły. No dobra, nie zdobądź, <laughs> nie, nie, nie zdobywaj już tego punktu. Jednak to dzisiaj się nie uda, trzeba jechać, zarabiać pieniądze. O nie, toaleta się zapchała. Hmm, a może rozrywka w sumie? O, telefon dzwoni. Po kogo telefon dzwoni? Co to jest? No, sława przemija, no ja wiem, no ale ja właśnie się przygotowuję, żeby jechać. Dobra, pooglądaj sobie chwilę telewizję, posiedź na kanapie. Może z kimś pogadasz? Z Konstancją, ona jest wolna tutaj. Weź, nie wiem, pobaw się z nią. Rozmawiaj. Połaskocz. Zdążysz kawę jeszcze wypić na szybko? A nawet bardzo szybko? O nie, kolejna poczta przyszła. Ja dopiero jedne rachunki zapłaciłam. Dobra, Igor, zanim ty będziesz padał, to nagrywaj motyw przewodni, bo chyba więcej nie możesz. Dobra, już jesteś zabezpieczony, Igor, już nie stracisz sławy. Nagraj jeszcze o utwór mrokowy, to chyba nie przejdzie, ale spróbuj. Trzy gwiazdki wymagane, no to tak, no to to nie będzie dla ciebie. Śpiewaj rocka, śpiewaj, śpiewaj ballady, nie masz ochoty na śpiewanie. No dobra, Igor, no to skoro nie masz ochoty na śpiewanie, no to idź do domu, no dwie piosenki czy trzy zaśpiewałeś, może cię nie wywalą tak szybko już teraz. Jak to w ogóle korka nie było, w sensie auta nie stały. Jakoś tak pusto dziwnie. Myślałam, że te krasnale stoją jeden na drugim, a one tak po prostu w rzędzie. Dobra, szybka wizyta w show biznesie zaliczona, teraz idź spać. Nie siedź nigdzie. Konstancja, ty nie graj na tej gitarze, to nie twoja gitara. Będą mi teraz budzić tego biednego Igora, no ja nie wiem. Czemu wy sobie nie posprzątacie i przy stole nie usiądziecie? Dobra, Martyna, wiesz co, zanim ty pójdziesz spać, zanim ktokolwiek pójdzie spać, no to trzeba obudzić Kościldę, żeby ogarnęła ten syf. Bo ja tutaj przestaję ogarniać, co tutaj się dzieje. Ildefons, czemu ty jesteś taki wyspany? Ja nie wiem. Ale to może w takim razie idź maluj. Skoro jesteś wyspany, to trzeba to wykorzystać. Konstancja, idź spać, Placyd, ty się umyj i ogarnij. Ildefons ma kolejny punkt kreatywności. Tylko to, co on teraz namaluje, to nie będzie jakoś specjalnie dużo warte. Karaluchy przyszły, zajmij się nimi. Co ty skończyłeś? Nie skończyłeś? No to maluj, dokończ to jeszcze dzisiaj. Nie jesteś taki zmęczony. Co mnie tu straszą już? Ten w ogóle o czarnym kocie śnił. Śmieszne. Ja ostatnio miałam sen o tym, że poleciałam w kosmos i chodziłam sobie po statku moim kosmicznym <laughs> i w sensie, że tam po mojej rakiecie i się okazało, że ktoś otworzył okno, żeby się przewietrzyło, żeby się statek przewietrzył. A może ja bym się zajęła krasnalami, posprzedawała je? Za ile? W ogóle za bardzo ładne pieniądze już idą te krasnale.
Chyba tysiąc właśnie zarobiliśmy na krasnalach samych. To jest bardzo ładnie, a Igor jeszcze za chwilę zdobędzie kolejny poziom techniki. O, który właśnie <laughs> wstaje. Nie mogę, jak on wyskakuje z tego łóżka zawsze. Dobra, ty tak będziesz płakał, że jesteś głodny, jesteś coś tam. To idź, podaj śniadanie. Martyna, dzisiaj musimy przygo-, przy-, przypilnować ją, żeby pojechała do pracy. Rachunki nagle są trzysta mniejsze od ostatniego razu. Dobrze, można je zapłacić od razu. Te dzieci jak się bawią słodko. Ildefons też się ogarniaj. Ty zarobiłeś jeszcze jakiś punkt? Nie, jeszcze dwa mu brakują. W sensie dwa punkty mu brakuje, żeby był zaliczony do pracy. A może by zadzwonił do kogoś? Do kogo on? Jakich on ma tutaj przyjaciół? Bartek. Bo z Bartkiem ma mniejszą relację, więc do niego się zadzwoni. Bartek miastowy, dzwoń do niego. Rozmawiaj. Martyna, ty się nie spóźnij do pracy, pamiętaj. Wy, dzieciarnia, też, już. Zaraz wam autobus pojedzie. Dobra, i po Ildefonsa też już teraz przyjechało, więc on też zaraz pojedzie. Dobra, kończ już, tak długo jedzą. No i nie sprzątają po sobie tych talerzy. No Igor jedyny mądry. Rozrywki ci brakuje, rozrywki ci brakuje, no to włącz telewizję na szybko. I w sumie to on dawno nie gadał z Janem, tym swoim. Przydałoby się do niego zadzwonić. Tylko jak on miał? Czy to był miastowy? Nie, to był ktoś, w sensie nie ktoś, tylko każdy, bo on z show biznesów był. Tak, tu jest, rozmawiaj z nim. Nie chce mi się go dzisiaj zapraszać. No to pogadane. Jezu, Igor! Ty się opanuj, na wizji jesteś. Chodź tu, twórz gnomy, jak nie masz co robić, to twórz gnomy, zarabiaj. Zdobędziesz punkt? Zdobędziesz? Ostatni punkt, ostatnia kreska. Dawaj, Igor, dasz radę. Martyna wróciła do domu. Tak! Ma dziesiąty poziom techniki! Super, Igor! Dzieciak co już telefon odbiera? Z kim tutaj plotki idą? O! Czy to Konstancja? Witaj, żyjesz i słyszysz nas. Gratulacje, wygrywasz dziewięćset simolonów w konkursie Radia Xim. Słuchaj Xim, to popłaca. No dobrze, no to chyba w następnym odcinku jedziemy na wakacje. Ta, co już biega, ona taka szczęśliwa jest, <laughs> że pieniądze dostała. Matko, te dzieci się tak plątają tutaj, nie wiadomo gdzie i po co. Zabawki jakieś trzeba by im kupić, no ale oni nie, nie stać nas na zabawki na razie dla nich. Bo, no właśnie jak mówiłam, mamy jechać na wakacje i na razie chciałabym zostawić wszystkie nasze pieniądze na wakacje. Martyna, ty już w domu jesteś? W ogóle karaluchy znowu przyszły. Dzieciak, przydaj się na coś, zabij je. O, bajkę sobie włączyła. A tu <laughs> jakieś bajkę, to jakieś kryminalne są rzeczy. Nie wiem, co ona tutaj ogląda. Martyna zaraz kolejny punkt malowania zdobędzie. Bardzo ładnie, a ten tu pada zaraz. A możesz się przyłączyć w sumie do Konstancji. Pooglądajcie sobie Igor z Konstancją razem. A i Konstancja sobie akurat wstała. Jeju, przytula się z bratem, jak słodko. Właśnie, Martyna, a może ty byś tak w sumie to się...
Miś przyszedł. Może ty byś się zaprzyjaźniła z tymi dziećmi? Weź przestań malować, porozmawiaj z Konstancją o zainteresowaniach, daj prezent? Nie dawaj jej prezentu. Pobaw się z nią, a potem pójdziesz do Placyda. Trochę więzi pozacieśniać. W końcu jesteś teraz ich macochą. Skoro taka sytuacja wyszła, że masz teraz dwójkę dzieci pod opieką, w sensie dwoje dzieci, podobno nie mówi się dwójkę, no to powinnaś starać się być dobrą mamą dla nich. Placyd akurat tutaj czeka na rozmowę z tobą. On się dobrze czuje, zmęczony trochę jest. A ty, Ildefons, co ty chcesz? Maluj. No to idź maluj. Aha, Placyd chyba <laughs> stoi i nie może się ruszyć. Igor, skończyłeś oglądać, to wyłącz teraz telewizję i idź spać. No, jak gadają o misiach słodko, o zabawkach. Tylko Placyd, nie naciągaj jej na zabawki, nie masz pieniędzy. Dobra, weźcie sobie jeszcze rodzinnie talerz ostatni i pójdziecie wszyscy spać. Jeszcze na koniec sprzedamy te wszystkie gnomy, zobaczymy. Za sto już idą, super, świetnie. Igor, jestem z ciebie taka dumna. Mamy trzy tysiące trzysta na koncie. No to gdyby ktoś przeoczył, to w następnym odcinku <laughs> jedziemy na wakacje. No a cóż, ja będę już kończyła ten odcinek. Mam nadzieję, że się podobało i widzimy się w następnym. Pa, pa!